Witaj. To, o czym dziś Ci opowiem, jest prawdopodobnie najtrudniejszą pracą rozwojową, jaką można wykonać. Ale właśnie dlatego jest też najcenniejsza, bo prowadzi do prawdziwego przełomu, dosłownie do skoku kwantowego w Twoim życiu i rozwoju osobistym. Mówię o pracy z cieniem, czyli tymi aspektami siebie, które zostały zepchnięte do podziemia naszej świadomości. Dlatego proszę Cię na początku, zrób dla siebie przestrzeń absolutnej szczerości. Nie dla świata, nie dla innych, ale tylko i wyłącznie dla siebie. Jung opisał cień jako zbiór emocji, cech i pragnień, które zostały wypchnięte do podświadomości. Bo ktoś kiedyś powiedział nam, to nie jest dobre, tak nie wypada, tego nie wolno. Dziecko, które złościło się i słyszało, nie krzycz, bądź grzeczne, uczyło się, że gniew trzeba ukrywać. Nastolatek, który marzył o artystycznej drodze, ale słyszał, z tego nie wyżyjesz, spycha talent w cień. Dziewczynka, która była zazdrosna o uwagę mamy dla rodzeństwa, słyszała, nie bądź samolubna, i tłumiła swoje potrzeby. Tak właśnie powstaje cień. Ale to, co zepchnięte, nie znika. Ono wraca w naszych reakcjach, emocjach, snach i relacjach. Jak cień ujawnia się w naszym życiu? Mechanizmy projekcji. Krytykujemy u innych to, czego nie akceptujemy w sobie. Autosabotaż. Powtarzamy schematy, które blokują nasz rozwój. Nadmierne reakcje emocjonalne. Drobiazg wywołuje w nas wybuch gniewu lub falę lęku. Brak autentyczności. Czujemy, że coś w nas jest nieprawdziwe, jakbyśmy grali rolę. Przykład. Osoba, która w dzieciństwie nauczyła się, że musi być zawsze spokojna i opanowana, jako dorosła wybucha gniewem w sytuacjach stresowych. To właśnie jej cień, który domaga się jej uwagi.
Carl Gustav Jung pisał, że człowiek nie tylko składa się z tego, co świadome i widoczne, ale też z głębokich, ukrytych treści. Tego, co wyparliśmy, odrzuciliśmy lub zapomnieliśmy. To właśnie jest cień. Często myślimy, że cień to tylko nasze złe strony. Gniew, zazdrość, agresja, poczucie winy. Ale to nie cała prawda. Cień to także nasze zapomniane talenty, pasje i potencjał, których kiedyś ktoś nie zaakceptował albo które sami w sobie odrzuciliśmy. To wszystko, co nie mieściło się w ramach tego, kim wolno nam być. I tak, cień to może być twój gniew, którego boisz się okazać, ale cień to także twój talent twórczy, który kiedyś został wyśmiany i dlatego go zakopałaś, zakopałeś. Moja osobista historia pracy z cieniem. Po przestudiowaniu prac Junga zrobiłam sobie tabelkę. Chciałam po prostu spróbować na sobie jego teorii. I z jednej strony wypisałam wszystkie rzeczy, które we mnie było ciężko przyjąć, tak? Zachowania, emocje, które mnie dręczyły, które były powodem wstydu albo poczucia winy. Było ich jest aż dziewiętnaście. Ale zanim zaczęłam pisać, zadzwoniłam do siostry i córki i zapytałam, jakie wady we mnie widzicie. Obie niezależnie od siebie wymieniły te same pięć rzeczy. To było dla mnie mocne doświadczenie, ale zrozumiałam, że inni często widzą to, czego ja nie chcę dopuścić do świadomości. I wiesz co? Odkryłam, że oprócz tych trudnych stron jest jeszcze coś tam jeszcze. Talenty, które kiedyś w sobie zakopałam. Na przykład mój talent pisania. Kiedyś pisałam wiersze, kochałam to. Ale gdzieś po drodze porzuciłam tę pasję. Dopiero praca z cieniem przypomniała mi o tym darze i dzisiaj piszę znowu. Tworzę, rozwijam się. Jak pracować z cieniem? Nie zapisuj tylko tego, czego się wstydzisz. Zapisz też to, co ukrywasz przed innymi, czego nie akceptujesz w sobie, nawet jeśli wydaje się to złe. Zapisz także to, co zapomniałaś, zapomniałeś, a kiedyś było twoim światłem.
Cień to nie tylko mrok, to też Twoje zagubione skarby. W nim kryją się pasje, twórczość, energia, które kiedyś zostały zakopane pod ciężarem oczekiwań i opinii. Zadaj sobie pytania. Jakie cechy chowam, bo się ich wstydzę? Zapisz również swoje emocje i zachowania, z których nie jesteś dumna, dumny. Zapisz swoje wady, które według ciebie są wadami. I zapisz opinie innych na twój temat. Zapisz to, co cię denerwuje w ludziach najbardziej. I kiedy to wszystko zrobisz, zapytaj się siebie, skąd się to wzięło. Co próbowałam ukryć, próbowałem ukryć? Co chciałam, chciałem ochronić? Z jakiego dziecięcego doświadczenia mogły wynikać? Pamiętaj, że praca z cieniem to nie walka, ale spotkanie z nim z perspektywy obserwatora i w późniejszym etapie integracja. Więc jak pracować z cieniem? Cieniem taki dialog wewnętrzny. Proponuję Ci, by robić to po takiej krótkiej medytacji, wyciszeniu się, w chwilach samotności. To, co możesz, jakie możesz pytanie zadać przy rozmowie z cieniem, to czego chcesz mnie nauczyć? Co jeszcze chcesz mi pokazać? Wierz mi, że odpowiedzi przyjdą same. Kreatywność. Kreatywność, pisanie, malowanie, taniec. Pozwól, by cień przemówił w Twojej twórczości. Uważność i medytacja. To jest w ogóle podstawa, podstawa do jakiegokolwiek rozwoju osobistego i pracy nad sobą. Często mi ludzie powtarzają, że nie potrafią medytować. Medytacja to nie jest siedzenie i nie myślenie o niczym. To jest bardzo prosta rzecz, wbrew pozorom, bo to jest tylko słuchanie swojego oddechu i obserwowanie myśli, które do ciebie przyjdą w tym czasie.
Staraj się robić to przed snem, parę minut, ćwicząc jak najczęściej takie właśnie parominutowe odłączenie się i obserwowanie swojego ciała, obserwowanie swojego oddechu. I to wystarczy. To wystarczy na przykład, kiedy jesteś wśród natury, kiedy jesteś w lesie, kiedy wychodzisz na spacer, kiedy można medytować nawet, kiedy zmywamy naczynia. Więc to jest forma tylko obserwowania swojego oddechu, słuchania bicia swojego serca, czucia swojego ciała. Musisz się również nauczyć samowspółczucia do siebie. Mów do siebie tak, jakbyś mówił do ukochanej osoby. Widzę cię, akceptuję cię.